Zjednoczenie Kurkowych Bractw Strzeleckich Rzeczypospolitej Polskiej ma nowego króla. Został nim członek Wejherowskiego Bractwa Paweł Hinz. To wielkie wydarzenie dla naszych strzelców, tym bardziej, że już za kilkanaście dni mają oddać do użytku swoją nową strzelnicę, gdzie będą mogli ćwiczyć pod czujnym okiem swojego króla.
O Wejherowskim Bractwie Kurkowym już od dłuższego czasu jest coraz głośniej, a teraz usłyszeć o nim można w całym kraju.
W zeszłym roku w maju, jak tutaj było pierwsza, pierwsze, pierwsze spotkanie, tutaj przyjechał do nas też e, król Zjednoczenia. I tak sobie żeśmy myśleli, ale fajnie, przyjedzie król Zjednoczenia. A teraz mamy go u siebie w bractwie, także naprawdę super.
Jak się bowiem okazało, Paweł Hinz w miniony weekend pokonał w Pszczynie około dwustu strzelców z całego kraju i został nowym królem Zjednoczenia Kurkowych Bractw Strzeleckich Rzeczypospolitej Polskiej.
Strzelanie odbywało się na dystansie pięćdziesięciu metrów do tarczy wielkości sześciu centymetrów z pozycji stojąc z wolnej ręki. No i udało mi się wystrzelać tytuł króla. Jest to przede wszystkim wielki honor dla mnie, dla bractwa, dla wyróżnienie też myślę dla miasta, bo już, bo już jak gdyby gratulacje też z całej Polski. Ludzie się jak gdyby pytają skąd, co, jak i, i no myślę, myślę, że będzie to też jakaś promocja.
Tym bardziej, że dzięki inicjatywie Wejherowskiego Bractwa i wsparciu miasta dawna strzelnica przy ulicy Strzeleckiej otrzyma nowe życie i to już za nieco ponad dwa tygodnie.
Otwarcie będzie trzynastego maja, będzie rozpoczęcie, będzie uroczystą mszą świętą w Farze na dziesiątą trzydzieści i stamtąd przemarsz z orkiestrą, gminną orkiestrą. Przejdziemy tutaj na strzelnicę, gdzie będzie uroczyste otwarcie, poświęcenie. Będzie odśpiewany hymn państwowy. Mamy tutaj trzy maszty, na których będzie wciągnięta flaga państwowa miasta Wejherowa i nasza bracka.
Wtedy też odbędzie się na niej turniej o miecz Jakuba Wejhera, a w przyszłości być może w tym miejscu odbędzie się także turniej, który wyłoni kolejnego króla na cały kraj, w którym o utrzymanie tytułu będzie walczył Paweł Hinz.
Tak byśmy bardzo chcieli właśnie. To też właśnie o tym, o tym myślimy tutaj. Jeszcze nie wiem, jak to będzie, bo trzeba będzie też reprezentować to, to, tą całą Polskę też na strzelaniach o króla europejskiego, jakieś wyjazdy. No jeszcze jestem jak gdyby za świeżo od, od, od niedzieli, więc zobaczymy. Liczę na pomoc braci, bractwa i też zarządu.
A my trzymamy kciuki za nowego króla i całe wejherowskie bractwo w realizowaniu ich pasji.